Pewnie zauważyliście, że ostatnio ludzie tworzą memy o mnie i na początku byłam zaskoczony i nadal jestem zaskoczony, że ludzie chcą takie coś tworzyć i ogólnie są bardzo śmieszne, to muszę po pierwsze wszystkich podziękować, że jak Ty stworzyłeś taki mem i pokażę ten mem dzisiaj, to bardzo dziękuję. I dzisiaj oczywiście będę rozmawiał o tych memach i będę reagował do tych memów, żeby Wam pokazać co ja myślę o tych memach. Dobrze, to najpierw zaczniemy od tego mema i myślę, że ten mem a, jest popularny. A to, był to, to był pierwszy mem, który widziałem a, o mnie. To tak naprawdę to mi się podobało, bo to jest takie to jest takie cute po prostu, że e, wiesz i nigdy nie pomyślałem, że ktoś, nie wiem, z dziewczyną albo z chłopakiem by oglądali mój kanał i oczywiście to jest, to jest takie popularne teraz, że cock equals feud i nie wiem czemu to jest taki śmieszne, ale wiem, że ludzie się śmieją z tego, ale ten nam mi się podoba, bo myślę, że jest taki, taki adorable. I a propos Cock i Field, to tutaj mamy jeszcze jeden. Tak jak mówię, ja nie wiem czemu to jest taki popularny, ale to jest. Że oni... że co? Że ktoś. Że to jest w muzeum. I co? Mmm mm, Beautiful piece. Hmm. No wiesz co, to by było fajne, jakby to się kiedyś stało, ale ja nie sądzę, że tak będzie. I oczywiście mamy, mamy ten mem, ten mem to mi się podoba, moja siostra też się tego, z tego śmiała. Uh, oczywiście uh, tutaj ja jestem, ja jestem widocznie ta grupa. I ja się śmieję z Polaków, a i potem tutaj przychodzi wiatr i tak jak hej, hej, zostawcie ich. I ten wiatr i tak Płow! weźmie tak walnie o ziemię. To jest. Ja nawet nie wiem, czy ten mem ma sens, ale jest śmieszny a, przez to, że wiecie, że ja zawsze się śmieję z tego, że Polacy. Się boję przeciągów, albo klimatyzacji, albo jakiś tam, jak, jak jadę samochodem i masz okna otwarte, to wtedy wiesz każdy, o, jest koniec świata. A to chyba dobrze wiecie, że z tego się śmieje. Następny mem to jest taki I don't like Dave z Ameryki. Blocked. A, i, I tak powinno być. I ten też mi się bardzo podoba, bo oczywiście tutaj widzimy, że. <laughs> Ja nawet nie wiem, co oni tutaj grają, w karty chyba. Uh, I on po prostu, wiesz, zaraz im tutaj pokażę. Wiatr! Pum! Tak, dokładnie tak to wygląda. I to zdjęcie też jest bardzo śmieszne, wiesz? Ja nie wiem, czy znacie ten Mem, to jest ten taki facet, ja nie wiem, to jest chyba z History Channel i on tak zawsze tak opowiada. Polacy. Wiesz co, teraz widzę dużo takich memów że ze mną i Polacy i nawet nigdy o tym nie pomyślałem, ale myślę, że to jest prawda, że często używam słowo Polacy. To okej, okay, ma sens. I oczywiście jak już mówimy o Polakach albo Polacy, to mamy to oczywiście tutaj: Kokain, marijuana, beer, Polacy. Ok. następny mem tutaj What's up with gods holding their right hand up. Okej. Okay. Cool, to widocznie jestem Bogiem teraz. Ten mem też jest bardzo śmieszny. Oczywiście tutaj nic nie pisze o mnie, ale myślę, że każdy wie, że to jest związane ze mną. Na zdjęciu widać wiatrówkę. Jak sama nazwa wskazuje, służy ona Polakom do walki z wiatrem. Ja nie wiem, kto to napisał. Znaczy to jest naprawdę bardzo śmieszne. Te dzięki, że to stworzyłeś Dzięki tej broni czujemy się bezpiecznie, nawet w obecności wiatru, którego się boimy. <laughs> to pewnie każdy Polak ma wiatrówkę w domu. I ten też mi się bardzo podobał i się pośmiałam z tego, i nawet nie wiedziałam, że to jest mem o mnie, dopóki zobaczyłem to zdjęcie po lewej stronie na dole i pisze: You know it's gonna be a good movie when you see this. I potem napiszę tutaj To be honest, I could only hear the bottom left i to jest takie śmieszne, to jest tak, Ta głupia piosenka. Wiecie, ja, jak ja zacząłem swój kanał, na początku w ogóle nie miałem logo, nie miałem taki wstępny wstępne zdjęcie. Po prostu zaczynał się filmik i potem pomyślałem, a muszę coś tworzyć i muszę znaleźć jakąś piosenkę i to znalazłem gdzieś tam, nie wiem, była jakaś darmowa piosenka bez żadnych copyright, że po prostu każdy może ją używać i pomyślałem, ach, są same głupie piosenki, a tak, ale okej, okay, ta piosenka to może być, czemu nie, a teraz to jest po prostu moja piosenka. Ja myślę, że... Każdym razem jak słyszycie tą piosenkę, przynajmniej ja tak uważam, że jak ja słyszę tą piosenkę, to tak od razu wiem, że o, to jest mój filmik. Czy możecie sobie wyobrazić, żebyście usłyszeli tą piosenkę i, i by nie zaczął mój filmik? Ja myślę, że to jest niemożliwe, że to jest tak jak razem teraz. I teraz nawet nie mogę tego zmienić. Czasami e, ludzie mówią, o, może zmień piosenkę, ja tak ja nie wiem. Ja nawet nie wiem, czy mogę zmienić tę piosenkę. Tak, napiszę w komentarzach, ale. Myślę, że to jest. To zawsze będzie moja piosenka, przez to, że już jest moją piosenką. Okej, okay, i ten następny to jest filmik, i on mi się bardzo podoba. Zobaczymy. Tak. In Poland, we don't say you're overconfident. We say. Wyżej strasz niż dupę masz. Chyba to gdzieś słyszałem też. To jest. Uh, tak, tak. Good old Polish people. <laughs> I to jest najlepsze, ten good old Polish people, tak? To jest. Nie wiem, kto to zrobił, ale naprawdę to jest bardzo kreatywne i że znaleźli takie. Nie wiem, czy ktoś oglądał Star Wars i mój filmik w ten sam czas, i oni tak. O, musimy to złączyć jakoś? Nie wiem, ale naprawdę się pośmiałam z tego, że przez to, że. No, tak. W niektórych częściach naprawdę wygląda tak, jak, jakby, on, jakby oni tak mówili moim głosem, ale szczególnie ten. Good old Polish people. I ten następny tutaj. Everywhere I go, I see his face. Jeszcze raz z tym cock i Ja nie wiem, uh, ale... Naprawdę, Wy jesteście bardzo kreatywni. Wy powinniście mieć uh, kanał na YouTube, jak, jak takie rzeczy tworzycie. To jest naprawdę śmieszne. Albo to. So you see, that's where the trouble began. That smile. That damn smile. Wiesz, czasami nie wiem, czy ludzie to sarkastycznie pi piszą, czy poważnie. Czy oni się uh, ze mnie śmieją, czy po prostu ze mną się śmieją. Nie wiem. Ale tak jak mój tata zawsze mówi, śmiech to zdrowie. <grywy> I ten mem to jest, to jest super. <grywy> Każdy chłopiec to lubi. Czyż nie? Co, co za słowo czyż? Czy, czyż? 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 Co jest czyż? Czyż? Ja nie wiem. To dziwnie brzmi dla mnie. Ale okej. Okay. Ale. ale <grywki> że wstawili moją twarz <grywki> na jej biustonosz. To jest. Może powinienem e, zacząć produkować takie biustonosze. To dziewczyny, napiszcie <grywki> w komentarzach, czy byście kupili taki bustonosz. A. I to jest klasik tutaj. Bądź czujny wobec wroga narodu. <grywki> I to też nie jestem pewny. Czy ktoś to stworzył? Tak, jak poważnie? Czy, czy, czy oni naprawdę tak, jak mnie nie lubią? Czy oni to zrobili ironicznie? Ja nie mam pojęcia, już czasami z tymi memami. I, te, i wtedy tak myślę, czy ktoś, na, czy ktoś tak poważnie traktuje moje filmiki? Czy wiesz, czy oni naprawdę myślą, że ja coś tutaj złego mówię? Albo po prostu tak, jak próbuję kogoś obrazić? Ja nie wiem. Ja myślę, że ci ludzie może nie mają poczucia humoru. I te ostatnie memy, jest ich, jest ich mnóstwo, tak naprawdę. Pewnie widzieliście to zdjęcie, ale może nie wiedzieliście, że ktoś zrobił z tego mema. Gdy widzisz się z babcią, a ona zachwyca się, że tak pięknie wyrosłeś. Ja myślę, że te memy są związane z moją miną, a ja nawet nie pomyślałam o tym w ten sposób, jak. Jak, jak zrobiłam to zdjęcie, ale rzeczywiście to tak wygląda. Ja znam to uczucie, jak, jak, jak babcia po prostu mówi tak, no ale, ale przystojny. Albo coś tam, nie wiem. Ja tak, ugh, ok, co ja mam tutaj zrobić? Co ja mam powiedzieć? Po prostu tak siedzę i się uśmiecham jak, jak debil. Mm, Okej, okay. dzięki babcia. I to też klasyk. Gdy babcia pyta, czy byłeś w niedzielę w kościółku? Tak, to jest... Ile razy, tak jak. Mm, Okej okay, babcia. <laughs> nie, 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 nie byłam. Tak co, co masz tutaj powiedzieć? Ja nie wiem. <laughs> Albo ten. <laughs> Kiedy twój. <laughs> Kiedy twój przyszły teść mówi, że 5G zabija, ale nie wypada go zamasakrować i powinienesz być miły. <laughs> Czasami tak jest. Tak, tak, no, czasami tak jest. <noise> Albo kiedy ona mówi, że, że szczepionki powodują autyzm, ale jest bardzo ładna. <noise> ja nie wiem, czy wy kiedyś mieliście taką sytuację, ale myślę, że to jest takie bardzo relatable. I ostatni mem, to jest, to jest tak jak idealny dla mnie. Tutaj pisze: Kiedy ktoś mówi, że w Ameryce jest super. Ale nigdy tam nie był, dokładnie. to, jak wam się podobał dzisiejszy odcinek, to dajcie kciuka do góry, chyba już wiecie co zrobić. Subskrybujcie, napiszcie w komentarzach, co jeszcze. O, podzielcie się tym filmikiem z waszą rodziną, z waszymi znajomymi i też nie zapomnijcie, że cock znaczy feud. To dzięki, że oglądacie mój kanał i do następnego razu. Cześć.